Siema, witajcie na kanale HaveFun, witajcie w kolejnym odcinku. Na wstępie wielkie dzięki za sukces, czyli 3000 subskrypcji, które walnęło w tym tygodniu na tym kanale. Naprawdę jesteście wielcy. Dziękuję Wam wszystkim za komentarze, lajki pod filmami, no i przede wszystkim te subskrypcje. To dzięki Wam ten kanał rośnie, rozwija się. Naprawdę jestem mega zadowolony i wdzięczny Wam za to wszystko, więc super, naprawdę dziękuję. A kolejnym celem na ten rok będzie osiągnięcie 5000 subskrypcji. Jeżeli uda się więcej, no to oczywiście biorę w ciemno, ale minimum to te 5000 bym chciał zdobyć i z okazji osiągnięcia tego celu będzie konkurs. Jak już przekroczymy 5000 subskrypcji, to będzie do wygrania pewna rzecz, jeszcze nie powiem co. W kolejnych odcinkach będę zdradzał Wam po kolei coraz więcej tajemnic. Na razie wiecie, że konkurs będzie i to tyle. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się lampą. Taką oto lampą LED, którą dostałem od swojego Mikołaja na święta. Chciałem dostać i udało się. Byłem grzeczny chyba. Lampa LED firmy Yongnuo, jakkolwiek się to czyta, model YN160 w trzeciej edycji jakby, trzecie wydanie tej lampy. No i cóż, kilka słów dzisiaj o tej lampie Wam powiem, pokażę Wam, jak działa. No i mam nadzieję, że będzie wspomagała mnie w nagrywaniu filmów czy streamowaniu, bo teraz z jednej strony mam tutaj softboxa, z drugiej strony nie mam nic, światło jest czasami nierówne. Mam nadzieję, że to mi pomoże robić jeszcze lepsze materiały dla Was. Na wstępie zobaczmy, jak to pudełeczko wygląda. Na przodzie macie tutaj wygląd tej lampy z takim uchwytem w rękę, bo tutaj jest kilka mocowań, kilka możliwości, co możemy robić z tą lampą. Jeszcze z ciekawszych informacji, tutaj z jednej i z drugiej strony jest podana temperatura barw, jaką możemy sobie ustawić, a więc 3200 kelwinów do 5600 kelwinów. Całkiem spora regulacja i naprawdę bardzo fajnie, płynnie to tutaj działa. No to co? Otwieramy. Macie widok teraz na pudełeczko. Oczywiście lampę otwierałem już wcześniej, to nie jest żaden unboxing. Chcę Wam po prostu pokazać, jak to się prezentuje. To jest cała lampa, jeszcze nie otwarta. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi z tymi klapkami, bo to też jest bardzo fajna, ciekawa sprawa. Tutaj dalej mamy jeden uchwyt, taką nóżkę, którą możemy jakby tą lampę ustawić, żeby stała w wskazanym miejscu. Tu jest adapter do przymocowania właśnie tejże nóżki lub też można bezpośrednio montować do aparatów, gdzie jeżeli macie miejsce na jakąś właśnie lampę błyskową. I jest też taka rączka, gdzie możecie operować po prostu dłonią.
Oraz dwa takie blendy, filtry, gdzie możecie bardziej to światło zrobić bardziej pomarańczowe lub też białe, ale nie rozproszone, tylko takie zblendowane. No i oczywiście jest instrukcja obsługi po chińsku, ale jest też po angielsku. Karta gwarancyjna, która w Polsce w sumie nie ma znaczenia, bo to jest paragon i jakaś naklejeczka. I to tyle, jeśli chodzi o opakowanie. I tak dobrze zauważyliście, nie ma w tym pudełku zasilacza. Zasilacz do tej lampy trzeba kupić sobie oddzielnie. Kwestia samego zasilania tej lampy to tak, mamy dwie możliwości. Albo zasilanie sieciowe. Tutaj wsadzamy bolec od zasilacza, który zaraz Wam pokażę, jak wygląda i gdzie i za ile można go kupić. Oraz druga sprawa to ładowanie przez akumulator. I tutaj akumulator pasuje od Sony z serii NPF, więc też można spokojnie kupić sobie gdzieś w necie akumulatory takie do aparatów fotograficznych, do różnych lamp. Dosyć uniwersalne, można je spokojnie znaleźć. Jeśli chodzi o zasilacz, to jest 12 V, 2 A i to jest najistotniejsza sprawa, jeśli chodzi o zasilanie tej lampy. Zasilacz wygląda, już Wam pokazuję jak. To jest taki zwykły, prosty, kupiłem go za 15 zł na Allegro, 12 V, 2 A to jest najistotniejsza informacja. Wejście, końcówka to jest taki bolczyk standardowy. Takie bolce są też w zasilaczach od LEDów, od taśm LEDowych. Też pasuje, testowałem, tylko tam jest trochę mniejsze napięcie i lampa przy maksymalnym obciążeniu nie dawała rady, znaczy zasilacz nie dawał rady. Kupiłem z dłuższym przewodem, żebym mógł sobie to podłączyć w miejscu, w którym chcę to zrobić. Jeśli chodzi o właśnie jakby baterię, no to mamy też możliwość przenoszenia tej lampy. Nie jesteśmy jakby uwięzieni w jednym miejscu, co jest według mnie bardzo fajne. Co więcej tutaj jest z tyłu tej lampy. Jest przycisk BAT, którym możemy weryfikować stan naładowania baterii. Tego Wam nie zademonstruję, ponieważ baterii do tej lampy nie mam, bo u mnie będzie to funkcjonowało stacjonarnie tutaj w domu. Jest pokrętło, którym włączamy lampę i regulujemy moc świecenia. Tutaj jest przycisk, którym wybieramy sobie kolor tego światła, czyli 3200 kelwinów albo 5600, czyli cieplej lub zimniej. Tutaj również przycisk, którym regulujemy całość świecenia, co Wam zaraz zademonstruję, jak to działa. I po tej stronie lampa ogólnie nawiązuje do wyglądu poprzednich generacji tego sprzętu. Jak widzicie, tych lampek, diod tutaj jest naprawdę sporo, bo jest ich aż 92 sztuki i dzielą się na równo po pół, 96 o barwie ciepłej i 96 o barwie chłodnej. Więc mamy tutaj naprawdę sporo możliwości, jeśli chodzi o regulację. Oczywiście zaraz uruchomię i Wam zademonstruję, jak to cudo świeci. Tutaj dookoła mamy takie klapki, którym możemy sobie regulować, gdzie to światło ma być skierowane. Czy w jeden punkt, tak, czyli wtedy sobie zamykamy w ten sposób i świeci nam konkretnie wskazany punkt, lub możemy otworzyć i rozproszyć wtedy to światło. Więc widać mnie tutaj się świeci, odbija się bardzo fajnie. Kwestia tych blend, o których mówiłem i pokazywałem, to też bardzo prosty sposób montażu. Tutaj po prostu się je wsuwa. Zobaczcie. Tutaj jest taki otwór i wystarczy ten kawałek plastiku wsunąć i wtedy mamy już jeszcze bardziej ciepłe światło, wręcz pomarańczowe, do jakichś, nie wiem, retro ujęć. Kwestia uchwytów w tej lampie też jest banalnie prosta. Jest taki adapter, myślę, że możecie kojarzyć go na przykład z kamer sportowych, gdzie to wygląda identycznie. Czyli jest taki kawałek plastiku, który wsuwamy odpowiednio w drugi kawałek plastiku i wszystko łączy nam śrubka. Więc naprawdę nic skomplikowanego. Trzeba tylko dobrze tutaj dopasować otwory. Jest dokręcone i w tym momencie możecie sobie tą lampę po prostu postawić. Tylko trzeba uważać, żeby nie przesadzić z pochyleniem, bo po prostu Wam glebnie. I to jest jeden sposób. I druga opcja to wkręcacie sobie tutaj ten kijaszek i można sobie świecić. Ta opcja jest na pewno dużo lepsza, jeśli chodzi o baterię, tak? Czyli macie w ręku i możecie sobie doświetlać, czy jak nagrywacie jakieś vlogi w ruchu, to wtedy jest naprawdę to bardzo fajne. O, widzicie, jak odbija światło? Zaraz zobaczycie, jak to działa po uruchomieniu. W tym momencie uruchomiłem lampę i mamy tutaj pokazane 0, 0, czyli to jest minimalna moc świecenia. Teraz będę kręcił i jak widzicie, jasność się zwiększa. Rośnie ciągle, jest coraz, coraz jaśniej.
I tak jest maksymalna moc świecenia. Jak widzicie, no naprawdę daje radę. Możemy sobie w tym momencie przypunktować bardziej to światełko, czyli przymykamy i teraz świeci nam bardziej w jednym kierunku. Tutaj na tej lampce zmieniamy sobie również barwę. I w tym momencie mam 3200 kelwinów. I znowu możemy kręcić. Jest 64. I znowu jest maksymalna moc. I w tym momencie to światło jest naprawdę cieplejsze. Kamera, z tego co widzę, nie oddaje tego najlepiej, ale jest różnica. Jest różnica w świeceniu tych barw. Przełączę jeszcze raz na 5600. Teraz jest 5600. Tak jest kolor, barwa jasna, zimniejsza. Tak jest barwa cieplejsza. Też jest funkcja zapisywania tych ustawień, więc nie trzeba za każdym razem kręcić, można sobie to po prostu poustawiać. Teraz sprawdźmy jeszcze jedną rzecz, czyli z blendą. Jak bardzo zmieni się obraz. Wsadziłem teraz tą białą, to ustawimy sobie na ten jaśniejszy kolor. I co mogę zauważyć, to to, że światło w tym momencie jest bardziej płynne, bym to tak nazwał, jakby te diody się tak rozmyły. No i o to właśnie w tym chodzi. I teraz wsadzę pomarańczową. No i teraz zrobi się taki klimacik, a jak jeszcze do tego wrzucimy tą cieplejszą barwę, no to jest tak żółciutko, cieplutko. Teraz spójrzcie, jak ja wyglądam w tym świetle. I tak wyglądam w świetle ustawionym na 100% 3200 kelwinów oraz pomarańczowa blenda. Tak wyglądam, 3200 kelwinów oraz biała blenda, moc 100%. Tak wyglądam 3200 kelwinów bez żadnej blendy. Teraz 5600 kelwinów, 100% mocy i pomarańczowa blenda. 5600 kelwinów, 100% mocy i biała blenda. I teraz 5600 kelwinów, 100% mocy i bez żadnej blendy, czyli gołe diody.
Dajcie znać w komentarzu, w którym świetle najlepiej wyglądam, może nie tyle co ja, co kadr. A tak wygląda obraz, kiedy ustawiłem na minimum mocy, czyli na 0,1, 5600 kelwinów, jeśli chodzi o barwę. Czyli w tym momencie jest tutaj mniej światła, nadal jest widno, ale nie aż tak rażąco. W tym momencie 3200 kelwinów i jest już zdecydowanie ciemno, ponieważ też ustawiłem na minimum i w tym momencie widzę, że świecą się tylko i wyłącznie jedne diody, te od światła ciepłego, no i jest już ciemno. Musiałbym naprawdę podejść blisko, żeby było mnie lepiej widać. I jeszcze jedna informacja dotycząca montażu tej lampy. Niekoniecznie musicie używać tej rączki czy stawiać tak, jak jest to pokazane na opakowaniu. Spokojnie możecie wkręcić to na statyw standardowy, taki od aparatu, od softboxa. Wszystko pasuje, wkręcacie tą plastikową nóżkę w adapter na lampę i wtedy możecie spokojnie używać, tak jak ja w tym momencie. Lampa stoi za telefonem, który nagrywa ten film i oświetla kadr, więc naprawdę możliwości jest wiele, wiele, wiele. W tym momencie nagrywam na 5600 kelwinów, pomarańczowa blenda, 100% mocy. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Naprawdę wielkie dzięki jeszcze raz za te 3000 subskrypcji. Jeśli się podobało, to zostaw komentarz, zostaw lajka, zostaw suba, jeśli oglądasz filmy, a nie subskrybujesz mojego kanału, to naprawdę mi dużo, dużo pomaga w rozwoju. I to w sumie tyle. Widzimy się niedługo na live'ie, widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień. Wtedy uchylę też więcej szczegółów, więcej tajemnic związanych z konkursem, który będzie na 5000 subskrypcji na tym kanale. Zauważyłem, że jak ta lampa tak świeci, to ślepnę i widać więcej mojej łysiny i niedoskonałości. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Siema!